Czy masz problem z łamigłówkami do gry Worms Revolution Extreme? Cześć, jestem Ephrio, a to już kolejny mój film dotyczący gry Worms Revolution Extreme na PlayStation Vita i PlayStation T V. Jeżeli interesuje Cię ta tematyka, to zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Kolejna misja, Brudna Bomba. W tej misji ważne jest odpowiednie poruszanie się. Sama broń nie wystarczy do zlikwidowania przeciwnika, więc wymyśl, w jaki sposób spowodować dodatkowe obrażenia. Ruszaj! Startuję!
They say nature abhors a vacuum. Well, not as much as I abhor a smart aleck worm. This guy. You've been drafted in to administer a firm but fair clobbering to Milado over there. Okay? You'll need to pick this up, and this one, and this box of fun if you're gonna do the job right. Espionage tells us this chap's been drinking those energy drinks and been eating wheat-based cereals, so he's half mad with adrenaline. You'll have to improvise.
Od razu wybieram spadochron. Skaczę. I ląduję mniej więcej na skrzyni. W środku znajduje się lina ninja. I teraz przymocować się, rozbujać i plecak odrzutowy, to wystarczy, aby się tam dostać. Można było to zrobić bez straty punktów życia, ale tak naprawdę nie ma to większego znaczenia.
Good grief. This is like explaining downloading to chimps. Your weapons are not enough. Good. Now you're taking note. Yes, use it.
Mam tylko jeden mobilizator. Spycham go na dół. I teraz kolejna moja tura. Używam dynamitu. To wystarczyło.
Gloating is ungentlemanly, as is dancing on graves and ringing a fallen enemy's relatives to ask if they want to buy some black armbands. So stop it.
Łamigłówka rozwiązana! Dobra robota, Ephrio! W uznaniu twoich niezwykłych zasług przyznano ci złoty medal. Gratulacje! Minuta siedemnaście sekund i pięć setnych. Ponownie czterdzieści kredytów. Linki do pozostałych moich filmów z tej serii znajdziesz w opisie poniżej. A jeżeli jesteś tu po raz pierwszy, to zachęcam do subskrypcji mojego kanału. To by było na tyle, dzięki za oglądanie. Cześć!